Dzień dobry, Justyna Urbaniec. W nowym roku z nową oprawą animacyjno-muzyczną. Zapraszam do obejrzenia styczniowych wiadomości telewizji Olesno. W tych wiadomościach największe inwestycje zaplanowane na rok 2017.
Najbardziej wymarzone, czyli termomodernizacja budynku.
Relacja z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Oleśnie.
To idzie na dobry, fantastyczny cel służący pomocy innym.
Oleskie tereny inwestycyjne w katowickiej specjalnej strefie ekonomicznej.
Udało się wprowadzić ponad 31 hektarów.
Nowe nawierzchnie dróg, modernizację chodników czy inwestycje w strefie ekonomicznej. To tylko część zadań, jakie samorząd zaplanował w tym roku do realizacji. O szczegółach w relacji naszych reporterów.
Dziury, wyboje i nierówna nawierzchnia. Tak obecnie wyglądają drogi na osiedlu Walce w Oleśnie. Dzięki porozumieniu gminy i powiatu jeszcze w tym roku ma się to zmienić. Inwestycja pochłonie blisko 4 miliony złotych.
To są dwie schetynówki, jedna powiatowa, jedna gminna, ale chcemy to razem jednym projektem przeprowadzić, aby do końca 2017 roku dokonać kompleksowej przebudowy dróg.
Fundusze tegorocznego budżetu pochłoną również inwestycje na innych odcinkach dróg w gminie. Przebudowana zostanie droga prowadząca do Radłowa, a na ulicy Częstochowskiej wybudowane zostanie największe rondo w mieście.
Rozpoczyna się niebawem przebudowa również drogi 901 w kierunku Dobrodzienia. To też jest duża inwestycja o charakterze wojewódzkim, ale również tutaj partycypujemy, aby się dołożyć do budowy ścieżki rowerowej na odcinku od ronda w Oleśnie aż do praktycznie 5-kilometrowy odcinek.
Duża inwestycja planowana jest również przy przedszkolu numer 4. Placówka przejdzie gruntowny remont elewacji.
Która naprawdę bardzo nam pomoże w oszczędności, jeśli chodzi o użytkowanie ogrzewania gazowego, no i przede wszystkim wpłynie na poprawę estetyki budynku z zewnątrz. Wizualizację mamy, jest dostosowana do specyficznej bryły budynku, kolorystycznie żółty, zielony, taki sprzyjający klimatowi przedszkolnemu.
W tym roku środki przekazane na inwestycje wynoszą około 20% całego budżetu gminy. Realizowane projekty będą również częściowo finansowane ze środków unijnych i rządowych.
Modernizacja biblioteki miejskiej, modernizacja Miejskiego Domu Kultury z budową klimatyzacji, ale również i windy dla niepełnosprawnych. Budżet inwestycyjny na 2017 rok to kwota ponad 15 milionów złotych.
Gmina przygotowuje się również do największej inwestycji od paru lat, czyli modernizacji miejskiej oczyszczalni ścieków z elementami brakującej kanalizacji. Ta ogromna inwestycja wstępnie ma kosztować około 16 milionów złotych.
W tegorocznej edycji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Oleśnie zebrano ponad 43 tysiące złotych. To wysiłek wielu wolontariuszy zaangażowanych w bezinteresowną pomoc.
Każdy z wolontariuszy angażujących się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy ma swoją osobistą motywację do działania. Jest to coś, dzięki czemu zamiast spędzać niedzielne popołudnie w domu, woleli wyjść z puszkami na ulicę i wspierać potrzebujących. O tym, gdzie znalazł swoją motywację, opowiada nam pan Marek.
Ja myślę, że tutaj grono znajomych, którzy pochodzą z Olesna, gdzie ja też fakt faktem wylądowałem w Opolu, ale pochodząc z Olesna, no oni motywują jedni drugich, tak samo ci starsi tych młodszych, że warto pomagać. Niezależnie pod jakim szyldem, to jednak mówimy tutaj o pomocy innym i dlatego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy naprawdę pozyskuje co roku tak wysokie środki, bo ludzie wiedzą, że to idzie na dobry, fantastyczny cel służący pomocy innym.
Z okazji 25-lecia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Oleśnie odbyła się licytacja, dzięki której uczestnicy wydarzenia mogli nie tylko pomóc potrzebującym, ale również nabyć wartościowe i ciekawe przedmioty.
Przede wszystkim były to <clears throat> materiały podarowane przez artystów, czyli obrazy, własnoręcznie wykonane prace. Były też prace podarowane przez warsztaty terapii zajęciowych, czyli przez osoby niepełnosprawne.
Podczas licytacji padła rekordowa suma, która oczywiście również zostanie przekazana na cele charytatywne.
Ponad 200 zł wylicytowaliśmy za, o i to jest ciekawe, za ławkę, która była podarowana przez firmę z Opola. Oni co roku spotykają się i w zarządzie decydują o tym, na jaki cel charytatywny przeznaczą pewną pulę swoich środków. W tym roku wybrali właśnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i dwie takie ławki udało się zdobyć przez nasz sztab.
A warto pomagać, bo jak przekonali się mieszkańcy gminy Olesno, dobro zawsze do nas wraca.
Widać sprzęt na każdym kroku, tak? Idziemy do szpitala, czy jest to sprzęt dla dzieci, czy jest to w Oleśnie nawet jeździ karetka pogotowia, która też ma serduszko, która ma sprzęt w sobie ufundowany stamtąd, więc jest namacalnie widać to. Widać pomoc, którą wkłada po prostu ta fundacja.
Te osoby, które się angażowały w to, mogą potem korzystać z tych sprzętów?
Ja myślę, że jeżeli są osoby, które w to nie wierzą, to powinny nawet odwiedzić jeden czy drugi szpital, czy jakąś placówkę terapeutyczną, gdzie te sprzęty były zakupywane i zobaczyć, że faktycznie one tam są i na każdym z nich można i widnieje logo Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W tym roku w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wspólnymi siłami w Oleśnie zebrano około 40 tysięcy złotych. Jest to więcej niż w ubiegłym roku. Widocznie chęć niesienia pomocy u mieszkańców Olesna z roku na rok staje się coraz większa.
W roku 2017 obszar Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej poszerzył się o inwestycyjne tereny gminy Olesno, to ponad 31 hektarów.
Szacuje się, że na włączanym obszarze może powstać nawet 1700 nowych miejsc pracy.
Blisko 2 lata gmina Olesno czekała na przyłączenie swoich terenów pod katowicką specjalną strefę ekonomiczną.
Udało się wprowadzić ponad 31 hektarów. 10 hektarów to są tereny nasze, gminne, 21 hektarów Agencji Nieruchomości Rolnych. Teren w międzyczasie został przez ten okres oczekiwania, myśmy nie czekali z założonymi rękami, tylko dozbrajaliśmy ten teren. W tej chwili mamy wszystkie konieczne media, aby zaproponować przedsiębiorcom naprawdę bardzo dobry teren, uzbrojony we wszystkie media, które zostały świeżo wybudowane. Jest to wszystko nowe, począwszy od energii elektrycznej, poprzez drogi dojazdowe, gaz, kanalizację deszczową, kanalizację sanitarną.
Lecz to nie jedyne korzyści. Inwestorzy, lokując swoje przedsiębiorstwa na terenie strefy, mogą skorzystać z ulg podatkowych CIT, nawet 55% kosztów inwestycji do roku 2026. Gmina w najbliższym czasie planuje także dodatkowo rozbudować istniejącą infrastrukturę.
Jesteśmy na etapie przygotowania do budowy ronda przy ulicy Częstochowskiej, o czym wspominałem, które pozwoli nam przeprowadzić ciężki ruch ze strefy poprzez ulicę Wygodzką, w zeszłym roku wybudowaną, do drogi krajowej numer 11 na wysokości Grodziska. My zachęcamy nie tylko duże firmy globalne, które się tu pojawiają, z którymi rozmawiamy, ale przede wszystkim naszych przedsiębiorców, którzy mają ulokowane zakłady nieopodal Olesna lub w Oleśnie, którzy chcą w tej chwili się rozbudowywać.
Tereny inwestycyjne gminy Olesno przeznaczone są pod zabudowę usługowo-produkcyjną dla przemysłu, usług produkcyjnych i nieprodukcyjnych. Obecnie jest to jedyny teren strefowy w promieniu kilkudziesięciu kilometrów.
W tych wiadomościach Olesno TV to wszystko. Przypomnę Wam jeszcze o kanale naszej telewizji w serwisie YouTube, gdzie możecie zobaczyć wszystkie poprzednie wydania naszych wiadomości. Zachęcam także do subskrypcji kanału. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia.